Dzień dobry, cześć wszystkim. Skoro Zofka skończyłaś podziękowaniami, to ja nimi zacznę. Dziękuję przede wszystkim ekipie, z którą pracowaliśmy bardzo ciężko nad organizacją kongresu, Kacprowi, Laurze, ale również zespołowi wolontariuszy. Dziękuję Kamilowi, Ninie, Wiktorowi oraz drugiej Laurze. Tu od razu uprzedzę wszelkie kontrowersje. W odróżnieniu od dużych kancelarii prawnych czy ogromnych festiwali, my wolontariuszom płacimy. <laughs> Będę miał dla was dzisiaj trzy ogłoszenia i jedną prośbę na koniec. Pierwsze ogłoszenie to jest coś, co może już słyszeliście ode mnie, z innych źródeł. Taka fama, która gdzieś krąży po Polsce, jak widmo pewne. To ogłoszenie to jest pewna konstatacja, którą tutaj ogłoszę. W naszym odczuciu model rozwojowy trzeciej Rzeczpospolitej Polskiej się po prostu wyczerpał. Nie mam tutaj na myśli, że się zakończył, w tym sensie on dalej trwa. Jeśli spojrzymy sobie na to, jak napływają do nas bezpośrednie inwestycje zagraniczne w postaci friendshoringu, na przykład przychodzącego do nas z Chin, jeśli spojrzymy na trwanie warunków pracy, które często są urągające standardom, przypadki śmiertelne w niektórych na przykład magazynach, nie powiem których, bo jeszcze będzie pozew, to ten model się nie zakończył. Nikt nie powiedział stop, pora go zmienić, więc nie mówię, że on się zakończył. Mówię tylko, że on się wyczerpał. To znaczy nie ma już tego potencjału, żeby dalej podnosić naszą jakość życia. Bo potrafię się zgodzić, i tutaj ukłon w stronę właśnie starszych panów w krawatach i, i establishmentu, potrafię się zgodzić z tym, że kiedyś ten model doprowadził do jakiegoś skoku rozwojowego Polski. Ze swoimi kosztami, ale razem z przyjściem inwestycji zagranicznych podniosły się, podniosła się jakość zarządzania w firmach, połączyliśmy się z rynkami globalnymi, otworzyła się granica. Wiele rzeczy udało się zrobić, które są pozytywne. Ale nie ma wątpliwości, że ten model już się teraz skończył, bo mimo tego, że te inwestycje dalej rosną, to rośnie razem z nimi skala naszej zależności od korporacji. Na wielu rynkach w Polsce mamy do czynienia z oligopolizacją, jeśli nie monopolizacją. I tutaj akurat korporacje największe razem z państwem i spółkami Skarbu Państwa zgodnie podają sobie ręce. Natomiast w tym samym czasie obserwujemy, że spada udział płac w P K B już drugi rok. A więc jeśli ktoś nawet mówi, potrzebna była socjalna korekta kursu parę lat temu, to przepraszam, ale tłuste lata rządów Beaty Szydło się skończyły. To jest koniec. To sene wrati. Od dwóch lat spada udział płac w P K B, rosną renty ekonomiczne. Od czasu Adama Smitha wiemy, że są nieproduktywne w gospodarce.
Mamy coraz większy problem, bo tą Polskę trzech zaborów, które trzeba było skleić, później Polskę A i Polskę B, dzisiaj zastąpił model no, Polski pięciu największych miast, które cały czas rosną, rozwijają się, napływają do nich ludzie i całą resztę kraju, która po prostu powoli wymiera pod każdym względem, nie tylko demograficznym, ale w ogóle zapewniania usług publicznych, yy, życia. Wyjedź, wyjedźmy kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów za Warszawę i zobaczymy to sami, jak wygląda ta tak zwana Polska powiatowa, polska prowincja. Dużo pracujemy z tą Polską powiatową i widzimy, jak ciężko jest pobudzić ją, jak ciężko jest ponownie obudzić ten motor rozwoju mniejszych miejscowości. I okazuje się, że tak naprawdę, mimo tego, że ten deal był taki, będą inwestycje zagraniczne, wy dostarczacie tanią pracę. Okazuje się, że jednak mieliśmy jakieś kapitały. My nie mieliśmy tego świadomości. Nam się wydawało, że kapitał to jest sam pieniądz, ale okazało się, że są inne kapitały, które zostały bezlitośnie wyeksploatowane. Kapitał przyrodniczy, teraz no już cięty na potęgę, czyli po prostu nasze środowisko, nasza natura. Kapitał społeczny, to były więzi tych lokalnych społeczności, to są rodziny, które inwestowały w swoje dzieci jeżdżące do dużych miast, a teraz już no nie, no nie są w stanie dłużej tego robić przy tych cenach y, rent i, i, i czynszów. To były talenty, infrastruktury, usługi publiczne, które zbudowała, które wykształciła Polska Ludowa, a których nie odtwarzano. Spójrzmy na średni wiek nauczycieli, spójrzmy na średni wiek pielęgniarek, podchodzący powoli pod sześćdziesiątkę. Więc z tych kapitałów swobodnie korzystano, natomiast ich nie regenerowano. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, ta moja krytyka no, jest trochę niezasłużona, bo to nie jest tak, że tylko Polska ma te problemy, prawda? Cała Unia Europejska jest w kryzysie, w ogóle cały świat jest w kryzysie, ten kryzys ma te wszystkie swoje wymiary, więc to jest już w tym momencie polikryzys. Mamy generalny problem załamania się tego modelu globalizacji. Tylko to znaczy, że my musimy też wymyślić inny model, taki, w który w tym momencie właśnie przełomu, tego, o czym rektor mówił, tej swego rodzaju doktryny szoku, która zaczyna się dziać globalnie, musimy ten moment wykorzystać. Musimy sensownie teraz zrozumieć wyzwania, które są, które są inne zupełnie niż trzydzieści lat temu i na te wyzwania odpowiedzieć. I prawdziwy problem, przed którym stoimy, to nie jest to, że są wyzwania, bo zawsze są jakieś wyzwania i zawsze y, trzeba je pokonać, to jest fantastycznie. Mam nadzieję, że Polska, którą my urządzimy, to będzie taka Polska, że nasze dzieci będą nas wyklinać i mówić, że coś zrobiliśmy źle i oni teraz chcą inaczej. I dobrze, no, no tak musi być, nie? To jest, to jest okej.
Tylko pytanie jest, dlaczego potrzeba Kongresu Regeneracji, żebyśmy mogli otwarcie i swobodnie o tym rozmawiać? Dlaczego to nie jest przedmiotem dyskusji publicznej? Dlaczego w mediach cały czas no, bije się pianę jakichś bieżących tematów, dyskusji o animozjach partyjnych? Dlaczego tam nie ma tej dyskusji, tylko ona musi być tutaj? I moim zdaniem odpowiedzią, tu może będzie to trochę inna odpowiedź którą, niż ta, którą często słyszycie, to nie jest to, że mamy do czynienia z jakimś długim trwaniem neoliberalizmu, że cały czas zagraża nam neoliberalizm, że ludzie dalej w to wierzą, bo moim zdaniem to, to, to już odeszło. I te pojedyncze głosy wydają się dzisiaj raczej śmieszne niż brane na poważnie. Może jest jakiś element w tym te, czegoś, co nazwaliśmy sobie analfabetyzmem ekonomicznym, te, takiego, takiego po prostu niezrozumienia, takich prostych haseł. Nie, moim zdaniem problem jest już w tym momencie głębszy. I tutaj patrzę na profesora Michała Możdżenia, bo myślę, że nasza ostatnia rozmowa na naszej szkole letniej też mi dała pod tym kątem do myślenia. Moim zdaniem to, z czym mamy do czynienia, to są zorganizowane interesy klasy posiadającej. Może brzmi to ideologicznie, ale ciężko jest nazwać to inaczej. To znaczy rentierzy i wielkie korporacje, które ustawiają dyskusję. I żeby nie było, że to jest problem wyciągnięty z kieszeni, że to jest tutaj zja- wielki zjazd Zjednoczonej Partii Robotniczej, ja przemówienie walę po prostu... O kurczę, to Gomułka, sorry, wydrukowało mi się. Doktor Jakub Sawulski, artykuł opublikowany w Business and Politics, solidnie punktowane czasopismo. Analiza tego, jak wyglądała dyskusja medialna nad reformami podatkowymi Polskiego Ładu, które oczywiście swoje własne problemy miały i też o nich debatowałem swoją drogą <laughs> ze Sławkiem Mentzenem. Więc była to ciężka dyskusja, ale te reformy podatkowe miały w sobie element zwiększania nieco progresji. I fascynujące jest to, jak miesiąc po miesiącu dziennikarze nabierali coraz bardziej negatywnego nastawienia do tych reform w toku pytania ekspertów. No i jak spojrzy się na to taką dużą analizą data miningową, kim byli ci eksperci, jakich haseł używali, to byli wyłącznie, czy niemal wyłącznie przedstawiciele dużych związków pracodawców, przedsiębiorców, dużego biznesu. Nawet my, jako akademia, wypowiadaliśmy się bardzo rzadko, a związki zawodowe to już w ogóle w tej dyskusji były nieobecne. No i tak, i okazuje się, że taki interes wygrywa, który jest głoszony, który jest powtarzany i zwielokrotniany. I media też nie wiedzą, co mają mówić, w związku z czym powtarzają to, co słyszą od ekspertów. No i drugi kazus, z którym my się zderzyliśmy bardzo poważnie, to debata o przyczynach inflacji.
Ile razy słyszeliście, moi drodzy i drogie, że to płace, spirala płacowa, to wy, ponieważ rosną wam rachunki, to wy domagając się, żeby wasza płaca pozwoliła wam spiąć koniec z końcem, to wy napędzacie tą inflację. Nie napędzają tej inflacji na przykład zapasy, które na koniec dwudziestego pierwszego roku osiągnęły dziesięć procent całego produktu krajowego brutto. Zazwyczaj jest około trzy do czterech procent. No to ktoś napełnił te magazyny, licząc, że być może będą znowu zatory, myśląc o tym, że później sprzeda jeszcze drożej. Więc to nie było przyczyną inflacji. Przyczyną inflacji nie było wcale spirala marżowa, prawda? To nakręcanie, wykorzystywanie okazji, to, że kiedy znoszono V A T na żywność, to dzień przed pewna duża firma, sklep wielkopowierzchniowy podniosła ceny dokładnie o wartość tego znoszonego V A T-u, czyli schowała tą różnicę do kieszeni. Nie, słyszeliśmy cały czas o przyczynach inflacji inną historię, więc to, co tu robimy, jest bardzo ważne. To, że tu jesteście, jest bardzo ważne. To, że możemy porozmawiać w tym gronie i że możemy z jednej strony edukować się, wymieniać naszymi poglądami, zastanowić się, co zrobić z tą przyszłością, bo my nie mamy tych wszystkich odpowiedzi. My sami w naszej praktyce, o czym mówił rektor, my w naszej praktyce nauk społecznych, my wychodzimy do ludzi i obserwujemy ludzi. W ten sposób pozyskujemy tą wiedzę. Więc chciałbym, żeby zamiast w warunkach laboratoryjnych, takich, gdzie, prawda, my sobie coś pozyskujemy z ludzi, tworzymy, pichcimy te nasze artykuły, książki i zgarniamy dzięki temu tą monetę respektu i szacunku, chciałbym, żeby przebiegało to inaczej. Inaczej to znaczy przez budowę tutaj kolejnego kapitału, tego, który moim zdaniem teraz będzie miał największe znaczenie i musimy go zbudować, jeśli chcemy odpowiedzieć na te wyzwania Polski. Budowę kapitału społecznego. To jest to, co tutaj dzisiaj robimy. Bo społeczeństwo obywatelskie, o którym mówiono przez trzydzieści lat, to nie jest slogan, który się wyciąga z kieszeni przed wyborami, ponieważ trzeba pozyskać jakoś nasze głosy, żeby ten system się legitymizował i żeby szedł do przodu i żeby była mowa, że, że to wszystko jest demokracja i my z poparciem ludu robimy to, co robimy. Społeczeństwo obywatelskie to jest moc naszej kolektywnej organizacji. Tego, że jesteśmy tu grupowo i tego, że tą grupą stanowimy więcej, że budujemy instytucje dobra wspólnego, naszego interesu. Bo skoro po drugiej stronie jest ten interes tych, którzy mają bardzo dużo, wielkich korporacji, często zagranicznych, to my musimy wobec tego zbudować wielki sojusz, zawiązać wielki sojusz tych, którzy mają niewiele, ale razem chcą mieć wszystko.
I w związku z tym kolejne ogłoszenie, które mam, to jest ogłoszenie o tym, jaki jest najważniejszy dzień tego roku. Chciałbym was przekonać, że najważniejszy dzień tego roku to nie jest piętnastego października, kiedy będą wybory, tylko to jest szesnastego października, dzień po wyborach, kiedy rozstrzygnie się ta stawka, a pytania, które tu postawiliśmy, ten polikryzys, dalej będą aktualne. I chcemy wam pomóc. Chcemy nam sobie pomóc w odnajdowaniu tych odpowiedzi, w szukaniu właściwej ścieżki, w rozwiązywaniu tych problemów. Dlatego przygotowaliśmy tą książkę razem z Collegium Civitas, razem z P L Z Spółdzielnią. Przygotowaliśmy książkę, która, jak czytam tu z naszego porozumienia, otworzyła łamy dla uznanych profesorów i profesorek, działaczy i działaczek społecznych, praktyków, praktyczek ekonomii społecznej, którzy będą szukać tych odpowiedzi. Rozstrzał generacyjny w tej książce jest ogromny. I tak trzeba. Rozstrzał dyscyplinarny jest również wielki. I dlatego liczymy na to, że ta książka, która wyjdzie dzień po wyborach, że to ta książka będzie jakimś drogowskazem dla nas wszystkich. Będziemy jeździli z nią po Polsce? Nie teraz, żeby zbierać głosy, tylko dzień po, żebyśmy razem wiedzieli, czego mamy się domagać od nowej, starej, nowej, kto to wie, władzy, ale żebyśmy razem mieli ten drogowskaz. I ponieważ książka jest już w zaawansowanych pracach, możecie zobaczyć jej okładkę, również autorów, jak ktoś się tam przypatrzy, to chciałbym zaprosić teraz rektora Collegium Civitas, profesora Stanisława Mocka, żebyśmy podpisali sobie tutaj w trójkę list intencyjny o tym, że tą książkę rzeczywiście wydamy. Panie rektorze, <laughs> polityka faktów dokonanych. Ogłosiłem, to musimy podpisać. To co?
Niech się dzieje. Oby to nie był cyrograf.
Kopia dla pana rektora.
Serdecznie.
Dzień dobry.
Proszę bardzo, kopia. Tej Zofka też kopię wydam.
Dzięki.
Zróbmy sobie może zdjęcie, co?
Z książką.
Dzięki wielkie. I ostatnie ogłoszenie. I ostatnie ogłoszenie, ponieważ y, część z Was pewnie wie, ja się też zajmuję technologiami. W P L Z Spółdzielni budujemy takie technologie, które są spółdzielcze, które są prospołeczne. Jakiś czas temu zbudowaliśmy platformę pracuj godnie kropka p l jeszcze przed czatem G P T, więc pokazaliśmy, jak chatbot konwersacyjny może służyć do pomocy pracownikom i pracownicom. Do tego momentu mamy ponad milion użyć tego modelu, więc chciałbym ogłosić stąd też, że rozpoczęliśmy już pracę nad nową wersją Nadziei. Ta już jest poważna, wygenerowana, a nie narysowana. I mam nadzieję, że jeszcze w tym roku pokażemy naszą sztuczną inteligencję, Nadzieję A I, która będzie generatywnym modelem służącym do odpowiedzi na wszystkie pytania związane, no, stojące po prostu na straży twoich praw, praw pracowniczych, praw lokatorskich, praw obywatelskich. Wyobraźcie sobie, że Rzecznik Praw Obywatelskich może przyjąć formę całkowicie zautomatyzowaną, spersonalizowaną, dostępną dla każdego dwadzieścia cztery na siedem i w dodatku wyglądać tak elegancko jak ta piękna lwica. Także poproszę o brawa dla Nadziei. I na koniec prośba ode mnie. Ten kongres powstał dzięki finansowej współpracy, dzięki wsparciu. Z jednej strony wsparciu Akademii Leona Koźmińskiego, która udostępniła nam tą przestrzeń, dzięki wsparciu pojedynczych darczyńców, dzięki Polskiemu Instytutowi Ekonomicznemu, który udzielił nam wsparcia i dzięki Spółdzielni P L Z, która również swoją darowiznę dołożyła. Dlatego jest otwarty i dlatego możemy w nim wszyscy wziąć tutaj swobodnie udział. Natomiast my nie będziemy w stanie budować tych rozwiązań, zapraszać was do tej przestrzeni, jeśli nie będziemy mieli tego grona osób, które stale nas wspierają, które dorzucają choćby tą no, skromną dyszkę do naszego funkcjonowania, bo my no niestety nie mamy po swojej stronie wielkich korporacji, banki też, jak proszę je o wsparcie konferencji, to myślę, że googlują, co o nich mówimy i szybko to się kończy na powitalnym mailu. Nie możemy liczyć na rządową Willę Plus, w związku z czym pozostaje nam tylko prosić was, drogie i drodzy, o to, żebyście dołączyli do naszego grona po prostu patronów i, i w ten sposób będziemy mogli kontynuować naszą misję. Także o to serdecznie proszę i dziękuję i przekazuję głos z powrotem Kacprowi.